Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zgodnie z obietnicą przedstawię Wam e, moje zakupy. Tym razem będą to, będzie to Primark Haul. E, w następnym filmiku e, pokażę Wam jeszcze kilka e, rzeczy, które dodatkowo kupiłam oprócz tych zakupów w Primarku. E, zaczniemy na pewno od nowości kosmetycznych. E, kupiłam takie waciki duże. One są na tyle duże, że można jedną stroną zmyć e, oczy, a drugą stroną resztę twarzy. One były po dziewięćdziesiąt pensów za sto sztuk. Widziałam takie same w Bootsie za funt siedemdziesiąt bodajże, za pięćdziesiąt sztuk. Także bardziej opłaca się kupować te w Primarku. Także no zobaczymy, jak się będą sprawdzać. Kolejną rzeczą to jest e, takie opakowanie, dwa opakowania dokładnie za jednego funta, podwójne opakowanie chusteczek do e, oczyszczenia twarzy. To jest oczyszczanie e, głębokie do cery normalnej oraz mieszanej, także zobaczymy, jak się będą u mnie sprawdzać. Kolejna rzecz to taka myjka. Kupiłam ją dla chłopaka, także myślę, że, że na pewno się sprawdzi. Ma tutaj taki fajny gumowy uchwyt, także wygodnie się ją trzyma. I takie wykończenie możecie to zobaczyć do masażu e, skóry, także zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. E, kolejna rzecz to dwa opakowania takich gumek. One są na wzór tych takich e, popularnych e, gumowych już jakby żelowych. Te są takie z ogólnie takim materiałem. I one kosztowały jednego funta za sześć sztuk. Także kupiłam dwie, jedną dla koleżanki. E, kolejne to opakowanie takich zwykłych gumek. Em, pięćdziesiąt sztuk za jednego funta, także myślę, że fajne. One się, miałam już kiedyś takie kolorowe. One się bardzo fajnie sprawdzają, jednak wiadomo, z czasem jak już je parę razy nosimy, to ta guma w tym miejscu się może tak lekko rozerwać, także fajnie, że ich jest dużo. Kolejna rzecz, lustereczko. Za jednego funciaka takie małe lustereczko warto nosić w torebce. Zawsze się przyda, tak? Jedna część jest powiększająca, a druga taka normalna. Także myślę, że fajnie będzie się sprawdzać na pewno podręcz-, jako podręczna, podręczne takie lustereczko. Kolejna rzecz, którą mam. Skalpe-, skarpetki za dwa funty. Pięciopak? Nie. Siedem. Siedem par. Siedem par za dwa funty. Ja wybrałam akurat te czarne, bo czarnych stopek akurat nie mam. A są w dobrej cenie, także też na pewno warto sobie w takie zainwestować. Co tu jeszcze mam? Mm, kupiłam również majtki, troszeczkę takie na wzór Victoria's Secret, mam wrażenie. E, są tak zwane brazylijskie. I te były w cenie dwóch funtów. One mają taką fajną tutaj lamówkę, koroneczkę czarną. Bardzo mi się podoba takie połączenie z takim pudrowym różem. Ładnie to wygląda.
Co tu jeszcze jest? Aha, jeszcze takie miętowe, one kosztowały funt siedemdziesiąt. Też całe koronkowe. Bardzo lubię te koronkowe wykończenia, ponieważ one się nie wbijają i są dość wygodne na co dzień do noszenia. I jeszcze dwie rzeczy do domu. Taki zapaszek o, o zapachu jaśminu. Te patyczki, one bardzo fajnie pachną i długo się utrzymuje ten zapach dość. Także warto sobie później co chwileczkę, jeżeli one wyschną, to po prostu przełożyć, żeby wzmocnić ten zapach. I to też było, jak widać, po jednego funta. Także bardzo fajnie, za pięć złotych. Nieco więcej to myślę, że jak najbardziej warto. I kupiłam również takie poszewki w takie malutkie sówki, możecie zobaczyć. One były w przecenie chyba bodajże z dwa pięćdziesiąt funta na funt osiemdziesiąt, także myślę, że na pewno fajny zakup. Jak za taką cenę, no, znaleźć poszewki to mi się wydaje, że troszeczkę ciężko. To akurat są w zestawie właśnie dwa, dwie, dwie poszewki, także warto było na pewno. Co tu jeszcze mam, jeżeli chodzi o ubrania? Zainwestowałam głównie w t-shirty, takie góry do, do spodni, bo spodni mam dość dużo już, także kupiłam przede wszystkim właśnie t-shirty, które można nosić zarówno do spodni, jak i do spódnicy na przykład, bo są takie dość uniwersalne. Taki szary, funt osiemdziesiąt, kupiłam go w rozmiarze dziesięć, na ramionczkach, myślę, że do marynarki jak najbardziej będzie się spisywał dobrze. Taki szary jeszcze jakby sweterek kupiłam w cenie sześciu funtów. Takie rękawki nie za krótkie, nie za długie, także myślę, że w sam raz na taki nieco wietrzny e, dzień. Delikatny golf. Także też bardzo fajny, też się cieszę z niego. W Primarku jest bardzo dużo właśnie takich basicowych t-shirtów. Ja sobie kupiłam akurat w tym takim w innym kolorze w cenie dwa osiemdziesiąt. Ma świetny materiał. Ja lubię takie opinające się t-shirty właśnie, czy to do kurtki, narzucić po prostu kurtkę na siebie na, na jesień i, i można lecieć na miasto, czy do marynarki. A ten kolorek bardzo mi się spodobał, nie mam nic jeszcze w takim kolorze, także e, fajnie. Bardzo się cieszę. Myślę, że będzie mi pasował taki kolor. Kupiłam jeszcze taką bluzeczkę, taka cieniutka. I ona kosztowała cztery funty, także fajnie. Kupiłam ją w większym rozmiarze, bodajże dwunastka. Tak, w dwunastce, czyli to jest nasza czterdziestka. Ale wydaje się dość mała, także myślę, że będzie ok. Ona jest taka lekko prześwitująca, ale jak coś na to zarzucimy, mam nadzieję, że, że fajnie to będzie wyglądać też.
Jeden z moich ulubieńców zakupowych. Kupiłam sobie bluzę. Na chłodniejsze dni, myślę, teraz idzie okres jesienny, to ma takie kolory dość, dość um, szare, ponure. Bluza w cenie pięciu funtów. Bardzo mi się spodobała właśnie, uwielbiam kolor szary, także szary z czarnym, bardzo fajne połączenie. A, tak, żeby zarzucić po prostu na, na ubrać na siebie e, zamiast t-shirtu, zamiast sweterka, zamiast marynarki. E, fajna sprawa, bo ubieramy bluzę i jesteśmy gotowi do wyjścia. I ostatnia rzecz, którą kupiłam w Primarku, jest to taka bokserka, w takim zielonym, takim e, wojskowym kolorku. O, widzę, że tu jest właśnie, kurczę, mała dziura. Niestety nie zauważyłam tego wcześniej. Um, ale sama w sobie bluzka fajna. Także czy to na teraz też do czegoś założyć, coś na wierzchu dodatkowo, czy to na lato. Bardzo fajna. I ona kosztowała dwa funty. Dobra. To wszystko, kochani, jeżeli chodzi o dzisiejsze e, o zakupy z Primarku, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie kciuka na dole i zapraszam do oglądania następnego filmiku. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!